A kto walczył do końca? Poza Wielką, Wielka Brytania i kto jeszcze?
Znaczy to wszystko jest publiczne. Ja, tak jak mówię, chciałbym unikać sytuacji, w której poprzez wskazywanie jakichś państw mogę stworzyć wrażenie, że to jest, że to państwo było z nami do końca, a tamto było nie do końca. No, to jest naprawdę dynamiczny proces. Proszę sobie też wziąć pod uwagę, że, że jesteśmy w takiej sytuacji, kiedy to, no, te decyzje zapadają w ułamku sekundy niemal, to znaczy jest kilka minut na analizę propozycji, ale nasi eksperci, pani dyrektor, inni eksperci, przepraszam, bo tutaj moja komórka <laughs> się gotuje teraz, po prostu, przepraszam za żargon, draftowali wszystkie propozycje, uczestniczyli w tym procesie draftowania, byliśmy cały czas w kontakcie z prezydencją i cały czas szukaliśmy tych rozwiązań, które, tak jak mówiłem, będą dawały zrównoważone i w naszej ocenie optymalne w danym momencie rozwiązania.
Przepraszam. Stefan Alonso, holenderski dziennik N R C Handelsblad. Ja rozumiem, że minister Asscher holenderski zrobił taki speech dzisiaj, jak był lunch. Jakie byli reakcje w ogóle na, na, na co on miał do powiedzenia? Bo to chodziło o, o ten wolny ruch i ta dyskusja i to wszystko.
Tak, rzeczywiście dzisiaj podczas lunchu odbywała się ta dyskusja, niezwykle ważna. Muszę się przyznać, że nie we wszystkich częściach tej dyskusji mogłem uczestniczyć ze względu na negocjacje dotyczące delegowanych pracowników. W związku z tym ten speech, jak pan mówi, pana ministra Asschera, słyszałem też tylko we fragmencie. Natomiast no, stanowisko Polski, które zaprezentowaliśmy, było dosyć jasne, to znaczy my swobodę przepływu osób traktujemy jako fundament Unii Europejskiej, podobnie jak partnerzy holenderscy. Pamiętam, pan minister Asscher był niedawno w Warszawie, rozmawiał na ten temat z ministrem Kosiniak-Kamyszem. Ja miałem też okazję spotkać się z panem ministrem podczas specjalnego spotkania Komisji Sejmowej. Natomiast różnimy się w ocenie co do po pierwsze skali zjawisk tych negatywnych, o których pan minister Asscher mówił, i jesteśmy raczej skłonni przyznać rację Komisji Europejskiej, która opublikowała ostatnio raporty w tej sprawie i która wskazuje dosyć jasno, że korzyści płynące ze swobody przepływu w sposób nieporównywalny przekraczają te zjawiska, które moglibyśmy określić jako zjawiska negatywne. W związku z powyższym jesteśmy otwarci oczywiście na rozmowy również z panem ministrem Ascherem w tej sprawie i poszukiwanie takich rozwiązań, które mogłyby przeciwdziałać tym negatywnym zjawiskom, ale proszę spojrzeć na list Grupy Wyszehradzkiej ministrów spraw zagranicznych. To jest stanowisko Polski, które zostało sformułowane w tym właśnie liście odnośnie problematyki, która została poruszona. Komisja Europejska dziś też mówiła o, komisarz Andor mówił również o, o tych działaniach, które Komisja Europejska może inicjować w, w celu unikania zjawisk negatywnych, natomiast naprawdę nie twórzmy takiego wrażenia, błędnego wrażenia, że oto za sprawą problemów, które się pojawiają, mamy kwestionować podstawy funkcjonowania Unii Europejskiej i ze szkodą również dla tworzenia wizerunku tych pracowników. Pamiętajmy o tym, że im dłużej mówimy o tych problemach, tym te problemy bardziej, jakby to powiedzieć, zajmują opinię publiczną w różnych krajach europejskich.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.